Cześć, w tym poradniku pokażę Ci wszystkie skróty klawiszowe odpowiadające za zrobienie zrzutu ekranu w systemie Windows 11. Na początku zaczniemy od zwykłego przyciśnięcia Print Screen. Wtedy odpala nam się tutaj takie menu i możemy w tym miejscu wybrać, jaki rodzaj screenshota chcemy zrobić. Jeżeli klikniemy na prostokąt, no to robimy konkretne pole, które nam właśnie odpowiada i chcemy je zescreenować. Kolejne to jest okno, tutaj na potrzeby odpalę Painta. Kliknę właśnie okno i mogę wtedy zrobić screena samego okna. Tutaj wkleję do Painta, żeby pokazać, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o resztę, no to możemy właśnie jeszcze zrobić pełny ekran. No to czyli po prostu robi screena całego ekranu, jak i dowolny kształt. Możemy sobie byle co tutaj narysować i wtedy nam to zescreenuje. Dodam jeszcze, że te screeny zapisują się w folderze obrazy, zrzut ekranu i mamy je tutaj w razie czego. Ok, jeżeli chodzi o takie prostsze robienie screenshotów, no to żeby zrobić screena całego ekranu, no to przytrzymujemy Ctrl, Alt i do tego klikamy Print Screen. Wtedy nam zrobi screena całego tutaj ekranu. Kolejną opcją to jest właśnie zrobienie screena okna konkretnego, czyli przytrzymujemy Alt, klikamy Print Screen i wtedy nam się zrobi właśnie zrzut ekranu z aplikacji, którą mamy odpaloną. Do tego możemy zamiast kliknięcia print screena możemy zrobić kombinację klawiszy Windows Shift S i wtedy będziemy mieli również to samo okienko, które właśnie mamy pod przyciskiem print screen, tylko jest bliżej lewej ręki. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!